Eksperci, praktyka i networking na najwyższym poziomie. Kup bilet już teraz, zanim zrobi to Twoja konkurencja.
Merytorycznie o Marketplace. Magazyn dla sprzedawców e-commerce. Analizy, wywiady z praktykami i sprawdzone porady. Czytaj online za darmo lub zamów elegancką wersję papierową. To wiedza, która sprzedaje.
No i w końcu jest odcinek, o który prosiliście. I domyślam się, że przede wszystkim prosili o ten odcinek sprzedawcy, którzy są debiutantami, czyli stawiają pierwsze kroki na Allegro, pewnie ich obrót to jest około 50 tysięcy miesięcznie, lub osoby, firmy, które gdzieś kręcą się od dłuższego czasu w kółko, nie mogą znaleźć dla siebie miejsca czy pomysłu, aby przeskoczyć na kolejny poziom. Na pewno ten odcinek nie spodoba się tym wszystkim, którzy sprzedają w modelu dropshippingowym, czyli ci sprzedawcy, którzy tak naprawdę dorywczo traktują Allegro, pracują gdzieś na etacie. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić takie 10 punktów, które pomoże Wam w rozwinięciu Waszej sprzedaży i zyskowności, gdzie możecie na co dzień nie zdawać sobie sprawy, jak to jest ważne. Pierwszy taki punkcik to jest oczywiście poprawienie tytułów. 80% kupujących zaczyna swoją przygodę od wyszukiwarki. Wyszukiwarka szuka po 8 elementach, więc tytuł oczywiście jest kluczowy, zarówno ten produktowy, na który macie wpływ, jak i ten waszej oferty. Więc tutaj pamiętajcie, żeby uzupełnić go do 75 znaków. Nie zapominajcie o tym, że najważniejsze frazy na początek. No i co ciekawe, jedną ofertę na Allegro można wystawić więcej niż 2 razy. Jest odpowiedni zapis w regulaminie i to też daje Wam taką możliwość, że uzyskacie na koncie tańszym zawsze kilka groszy, kilka procent, na tym drugim alternatywnym koncie ta cena powinna być wyższa. Oznaczenie super cena, a to ze wcześniejszych materiałów wiecie, jak fajnie działa na konwersję. Trzeci element to też bycie na innych marketplace'ach. Ja co tydzień mam telefon, dzwoni do nas czerwona linia, coś się stało, no niestety sprzedaż na Allegro została zablokowana, sklep internetowy nie działa, ponieważ padły serwery, czy nie została przedłużona domena lub programista poszedł na urlop i nie ma z nim kontaktu. Dlatego warto dywersyfikować swoją sprzedaż. I tu ja polecam inne marketplace'y, W zależności od tego, co sprzedajecie, Temu naprawdę świetnie działa, Empik, Castorama, Amazon.pl. Być może też dzięki temu, że będziecie na takim Empiku, Morele czy Amazonie z wyższą ceną, zachodzi prawdopodobieństwo, jeżeli dobrze to rozegracie, to jest 50% szans, że otrzymacie gwarancję najniższej ceny. A to jest idealny wabik na klienta. Byliśmy przy alternatywnych marketplace'ach, natomiast ja widzę, jak kluczowe znaczenie mają parametry. To jest tylko kwestia czasu, że parametry zastąpią tytuły, w sensie będą ważniejsze niż tytuły. One działają pozytywnie do trafności. Dzięki niemu będzie można porównywać w niedługim czasie oferty. Już tak naprawdę w niektórych kategoriach jest to możliwe. Dlatego zajrzyjcie u siebie, czy macie uzupełnione wszystkie parametry. Dzisiaj algorytmy bardzo lubią czas dostawy, więc tutaj pokusiłbym się o sprawdzenie tak naprawdę faktycznie dwóch rzeczy. Po pierwsze, czy czasami nie ma możliwości, żeby kurier przyjeżdżał później. Mam wiele sytuacji, że na przykład godzina w danym rejonie się zmieniła, a sprzedawca żyje erą średniowiecza, czyli 2-3 lata wstecz, kiedy to było niemożliwe. Więc zwykły telefon, dzwonimy i się dowiadujemy. No a po drugie sprawdzić, jak tak naprawdę wychodzą paczki, bo często jesteśmy bardzo zachowawczy, czyli mamy ustawioną 11, a paczki wychodzą o 15 spakowane, więc być może przesunięcie chociażby testowo do 13 będzie dosyć ciekawym rozwiązaniem. Tutaj też bym, jeżeli chodzi o oferty, zastanowił się, czy czasami wasze oferty nie łamią regulaminu Allegro. Mamy e-book 100 przykładów łamania regulaminu i sugeruję uzyskać do niego dostęp, bo jeżeli wasze oferty łamią regulamin Allegro, to znowu tracicie tą siłę pędu, trafność, ale też wasza konkurencja, wystawiacie się jak na tacy, jak to mówi Krzysztof Stanowski, wystawiacie piłkę do pustej bramki, żal po prostu nie strzelić, bo jeżeli waszej konkurencji zacznie spadać sprzedaż, oni bardzo chętnie sprawdzą, dlaczego wy rośniecie i zaczną rzucać kłody pod nogi. Nieodpowiedziane komentarze, słabe opinie też źle wpływają na trafność, na konwersję. Mała rzecz, którą można szybko zmienić, podobnie jak liczbę sztuk. Liczba sztuk bezpośrednio nie wpływa na trafność i tutaj są dwie szkoły. Są sprzedawcy, którzy ustawiają 3, mimo że mają 1000 na magazynie, po to, żeby klient widział, że ten produkt zaraz nie będzie niedostępny.
I to przyspiesza jego decyzję. No a po drugie są sprzedawcy, którzy ustawiają 1000, bo wtedy zachodzi większe prawdopodobieństwo, że ten produkt pojawi się gdzieś w reklamach na zewnątrz, promowanych przez Allegro, więc warto znowu kolejny powód, żeby mieć tak naprawdę dwa konta w tym serwisie. Brak form dostawy. I tutaj myślę potrójnie. Z jednej perspektywy pobrania, które dla niektórych mogą być utrudnieniem, jeżeli to wychodzi ze statystyk, to rzeczywiście nie warto tego robić. Po drugie, Poczta Polska, która dla niektórych jest uciążliwa i po prostu ją usuwają. I to też jest błąd, bo jeżeli sprzedajecie dla osób 50+, to oni Pocztę Polską traktują jako instytucję, w sensie straż, czy urząd wręcz jakikolwiek. Tak ona jest porównywalna, takie jest zaufanie do tej instytucji, ale również sprzedaż zagraniczna. I ja mocno polecam włączenie Czech, czyli bycie na platformie Allegro CZ, jak również dodanie Niemiec, bo to są takie dwa główne kierunki, w których moi partnerzy, nawet ja prowadząc sprzedaż na Allegro, wysyłam. Może to też jest szczegół, dotyczy on oczywiście braku gwarancji, ale to jest mała rzecz, którą łatwo porównać na listingu ofertowym, czyli mamy dużo ofert, większym zaufaniem będą się cieszyły te produkty, gdzie oczywiście ta gwarancja jest. Dobrze, na samym końcu zostały mi trzy rzeczy. Tak naprawdę pierwsza to ja sugeruję analizować sobie, chociażby Responso jest świetnym oprogramowaniem, na jakie produkty macie najwięcej zapytań i na jakie produkty macie najwięcej zwrotów. Co to Wam daje? Daje Wam to możliwość szybkiej weryfikacji, co zmienić w opisie. Tam wręcz macie pytania, które są zadawane przez klientów. Wystarczy dodać to do sekcji FAQ, a jeżeli jest to bardzo istotne pytanie, to osobną sekcję w ogóle stworzyć. Czy produkty, które są zwracane, być może kolor jest nie taki, być może rozmiarówka nie pasuje, być może to jest produkt dobierany do smarta, więc znowu świetne źródło informacji. To, co też ja polecam, to zasadę Pareto, czyli prawdopodobnie 20% Waszych produktów daje 80% przychodu, więc jeżeli macie 1000 produktów, te wszystkie zmiany ciężko by było wprowadzić do każdego z nich, ale raport sprzedaż według ofert, możecie sobie zobaczyć, jaka jest konwersja w Allegro Analyticsie. Jest to ten raport trzeci od dołu w asortymencie, jeśli dobrze pamiętam, więc codzienność, taka rutyna, weryfikacja, co tam poprawić, może spowodować, że małym wysiłkiem przeskoczycie konkurencję na listingach, sprzedaż, rentowność pójdzie do góry.
Ads Allegro, no to jest narzędzie, bez którego dzisiaj ciężko sprzedawać. Ja wiem, że są sprzedawcy, którzy w ogóle mają wyłączone adsy, są też sprzedawcy, którzy te adsy robią najniższą linią oporu, czy to jest Ads Express, czy to jest jedynie reklamowanie się na wynikach wyszukiwania. Ja uważam, że tracą i pytanie nie brzmi, czy będą lawinowo spadać w rankingach ich sprzedaży, tylko kiedy, bo dzisiaj bardzo ciężko bez adsów sprzedawać. Jest oczywiście światełko w tunelu, że oferty z najniższą ceną będą pozycjonowane nawet wyżej niż te promowane, natomiast to jest tylko światełko w tunelu, nie każdego ono może dotyczyć. I super tip na sam koniec, bo ja widzę po menadżerach, po dyrektorach, po właścicielach biznesu, że oni oceniają jakość obsługi klienta w skali 1 do 10, często na 9 czy 10. A kiedy ja przyjeżdżam na takie szkolenie i patrzę, jak tak naprawdę ona już wygląda w rzeczywistości, to łapią się za głowę. I tutaj mały tip. Napiszcie wiadomość z prywatnego konta do waszej obsługi klienta. Zobaczcie, jak szybko odpisuje, czy cokolwiek proponuje, jaki jest ton wypowiedzi, czy za jakiś czas przypomina się o zakupie, bo najczęściej tak się nie dzieje. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jak był ciekawy, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, jeżeli jeszcze chcielibyście jakiś tip dodać do naszej społeczności, żeby też o nim wiedziała. I nie zapomnijcie o konferencji, 44 dni zostały. Bilety VIP wczoraj sprzedały się chyba 17, więc niebawem będziemy zamykali dostęp do tego wydarzenia. Zostanie jedynie konferencja, na której też będziecie mieli i mentoring, i networking, i możliwość przeaudytowania waszych ofert na ponad 20 marketplace'ach, sporo wiedzy, której nie prezentujemy na tych kanałach, no po to, żeby dać wartość tym, którzy na naszej konferencji będą. Dzięki i do usłyszenia już jutro.